Zawsze robiliśmy swoje i stoimy z boku. Nie wypowiadamy się w czyichś prywatnych wojnach. Są to prywatne rozgrywki, najlepiej niech tak zostanie. Oczywiście mamy swoich faworytów w tym wszystkim. Bacznie obserwujemy, co się dzieje.
Dobrze się bawimy. Dobrze się bawimy, a disy jak były, tak będą i są. Co dużo mówić.
Oczywiście są częścią kultury hip-hop i oczywiście służą zapewne do promocji, co po niektórym.
Co do międzynarodowych produkcji, coś w tym temacie generalnie się dzieje. Jesteśmy nastawieni, no, tak jak i do produkcji krajowych, czyli no, najpierw musimy się znać z ludźmi i tak dalej, żeby w ogóle cokolwiek się wydarzyło. Na trzeciej płycie możliwe, że pojawi się ktoś z zagranicy i nawet już prawdopodobnie wiemy kto, ale teraz jeszcze o tym nie będziemy mówić. Płytę promujemy dość szeroko, cały czas jesteśmy w drodze. Możecie to też zobaczyć na naszych klipach. Dzisiaj jesteśmy we wschodniej części Francji, pod Nancy, gdzie wracamy z koncertu, który graliśmy tu charytatywnie przed IAM.
Nie lecimy ślepo, żeby nagrywać z kimś, kimkolwiek to jest gdzieś bardziej sławny, tak jak niby że bardziej lubiany czy coś, tylko staramy się, jeżeli miałbym w ogóle kiedykolwiek nagrywać, bo w życiu nagrywałem kawałek z chłopakami z Mafia Confree, wiadomo, znam tu szabl, więc oczywiście mentalnie my się przecięliśmy i wszystko było tip-top, więc tylko takie featuringi, koneksje chodzą w grę, tylko nic więcej, no.
Tak. Koneksje, no tak, wchodzą w grę.
Wiadomo, że muszą być to odpowiedni ludzie, którzy myślą tak samo jak my lub podobnie. No. Wiadomo, że kolorowe pisma, jak i redaktorzy żywią się padliną i tematami, które w danym momencie mają być uważane za chodliwe. W tym okresie akurat była to śmierć funkcjonariusza policji. Oczywiście nas to nie dotyka w żaden sposób. Nie czujemy się w żaden sposób winni za czyjąkolwiek śmierć. No i
Jasne, czysta forma promocji, wiesz, brukowca i tyle, no. Gdzie tak naprawdę myśleliśmy, że trochę na wyższym poziomie ten tygodnik występuje, ale no cóż, nie jest to jakoś tam bolesne dla nas. Promocja i tyle, no trzeba nakład zwiększyć, sprzedać, zarobić i tak dalej. A tak naprawdę nie było tam napisanego nic treściwego, żadnej treści. No. Papka, zwykła papka i tyle, medialna.
nic konkretnego.
Do drogi udało nam się zrealizować do tej pory 6 klipów
W różnych miejscach.
w różnych miejscach. To jeszcze nie koniec. Przedostatni numer będzie oparty na klasyce polskiej muzyki, czyli na numerze Dżemu Mała Aleja Róż. Numer któregoś dnia skalą NON, a ostatni kawałek z cyklu klipy Droga zakończy kawałek
Strzał, który tak naprawdę rozpoczął całą płytę. Był pierwszym, który został nagrany do płyty Droga. Będzie jako teledyskiem kończącym całość.
ostatnim. Dokładnie. Na koniec kilka słów o tym, co czujemy, jak jest, z podziękowaniami dla was, drodzy słuchacze, ludzie, którzy wspieracie polski dobry rap, którzy pomagacie tworzyć jedną niezniszczalną więź. Dziękujemy wam za to, jesteśmy z wami. Hemp Gru na zawsze, dobra marka, elo, diilgang, elo fani, do zobaczenia na koncertach, w różnych miejscach, gdzie się spotykamy, gdzie podchodzicie, zaczepiacie nas, rozmawiamy. Zawsze jesteśmy z wami i tak zawsze będzie. Elo, Hemp Gru.